Na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam według mnie najlepsze shadery do Minecraft, ale na słaby komputer. No bo ta, tak się składa, że ja akurat mam słaby komputer. No więc najpierw popatrzmy na to. Czy to nie wygląda pięknie? No bo dla mnie to wygląda no świetnie po prostu. Albo to na przykład, jak tu przez to okno się to przebija, dobra. Tu ogólnie nic takiego specjalnego nie ma. Tutaj też nie wiem, co jest. No i teraz wam pokażę wodę. No więc woda się prezentuje tak. Jest dość przej-, przejrzysta. Chmury tak się prezentują. Aha, no i drzewa ruszają się z, z taką prędkością. Ale patrzcie w ogóle na te promienie s-, słońca. No to nie no, świetne shadery. Dobra. Tutaj też, no dobra. Jeszcze sobie do tego domu wejdę. A no i gra, gram na laptopie szkolnym, a na, a, a na tych shaderach mam cztery, no tak około czterdziestu F P S-ów, więc też źle nie jest. Dobra, więc ogólnie to, to by było na tyle w tym odcinku. Cześć.